I zaustalić. Będziemy mówić Tomb Raider, nie Tomb Raider, ok? Bo nikt nie będzie wiedział, o czym mówimy.
Postaram się. Mam nadzieję, że mój wspaniały akcent nie zaburzy tutaj percepcji, zrozumienia, o czym rozmawiamy.
Chyba że rzeczywiście naturalnie zawsze mówisz na tę grę Tomb Raider.
Prawdę mówiąc, grałam po raz pierwszy w trójkę, mając jakieś osiem lat i mówiłam po prostu Tomb Raider. Wszystkie te tytuły, tak jak się pisało, tak ja je czytam.
Tak!
No może nie Lara Croft, ale <laughs> tak naprawdę w większości to tak jak było napisane, tak było przeze mnie przeczytane, więc nie będę tutaj udziwniała w tej kwestii.
Tak było. Bardzo dobrze. Tomb Raider przed nami i to jest remaster pierwszych trzech części. Najpierw skojarzenie moje, bo ja pamiętam, że chodziłem do podstawówki, kiedy Kuba, którego bardzo gorąco pozdrawiam, może akurat słucha audycji, mieszkał na ulicy Cichej dwa. Tam przyjeżdżałem do niego i graliśmy właśnie w Tomb Raidera dwa, zachwycałem się wszystkim, co jest dookoła. O ile dobrze pamiętam, tam była plansza w Wenecji. Mały byłem, mogę nie pamiętać niektórych rzeczy.
Była, była.
I tygrysy. Natomiast no, do dzisiaj pamiętam emocje związane z tą grą. No, czuliśmy się jak mały Indiana Jones, a tylko w innym troszeczkę wydaniu. No, zachwycaliśmy się wszystkim. Trzy pierwsze części widziałem, ja nie grałem w tę grę, widziałem gameplaye i oczywiście skończyłem Tomb Raider Legends, który jest jakby takim pierwszym remasterem Tomb Raidera jedynki sprzed kilkunastu lat, nawet kilkudziesięciu chyba już można powiedzieć, bo gra pojawiła się także na PlayStation dwa, Wii chyba też, ale na pewno na trzysta sześćdziesiąt. I, i jestem fanem, jestem fanem całej serii, szczególnie tego remake'u od dwa tysiące trzynastego w górę. Natomiast nie wiem, czy by mi przeszkadzało drewniane sterowanie i to, jak ta wygląda, ale powiedz, jak ta gra wygląda, ale powiedz, jak w ogóle jest.
Zacznijmy od największej zalety, którą ma te, ta gra, czyli klimatu. Tak naprawdę dla kogoś, kto ograł dwójkę i był nią zachwycony, czy tak jak ja zaczynał od trójki i czwórki, która wówczas sprawiała mi mnóstwo problemów, teraz było nie inaczej, to rzeczywiście jest to gra, która potrafi kupić. Mamy ulepszoną grafikę, ale tak naprawdę wystarczy jedno kliknięcie i znów mamy Larę zbudowaną z poligonów i stare jakieś tam jednokolorowe ściany.
Mhm.
Więc tak naprawdę da się to czuć. W ogóle mam takie wrażenie, że ten remaster nie był skierowany do nowych graczy, do tych, którzy mogliby chcieć poznać historię Lary albo tak naprawdę wsiąknąć dopiero w tę opowieść. To jest remaster skierowany dla nas, <laughs> ludzi już leciwych, którzy swoje widzieli, którzy znają oryginał i którzy chcieliby po prostu w dobie remasterów po latach do niego wrócić.
Mhm. I zagrać w Tomb Raidera takiego, jakiego pamiętamy, bo on w naszych oczach wyglądał właśnie tak ładnie. Wcale taki nie był, ale tak jest w naszej głowie.
Zgadza się, tak samo wszystko co, to, co tam się działo, czyli ta różnorodność, to, że tak naprawdę Larę może zabić wszystko. Tam serial, a raczej ten program Śmierć na tysiąc sposobów miałby przynajmniej z połowę opcji załatwionych przez Larę, bo ona spada z różnych wysokości, ona jest atakowana przez zwierzęta, ona wpada w kolce, nagle ze ściany uderza jakaś po prostu włócznia czy coś innego.
No i dinozaury.
Dinozaury, <laughs> niedźwiedzie, tam jest naprawdę wszystko. Gdzie ona by się nie ruszyła, tam wszyscy chcą faktycznie się jej pozbyć, bo tak z tych współczesnych gier faktycznie, jeżeli chodzi o archeologię, o przygody, to ona się może kojarzyć gdzieś tam z Uncharted. Ale Uncharted to jest takie sympatyczne, mamy tu rzezimieszka, krzywda się nam większa nie dzieje, a tutaj ona jest naprawdę skazana tak naprawdę niemal na, na zgon na każdym miejscu, w który idzie. Ale tak po kolei może, żeby, żeby to miało ręce i nogi. Przede wszystkim historia, choć jest mocno pretekstowa, to tak tylko zarysujemy. Lara jest panią archeolog. Na początku działa na zlecenie, ma znaleźć jakieś słynne artefakty, później sama postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. W każdej części mamy motyw zdrady, czyli osoba, która najpierw jej zleca szukanie artefaktu, później niespodzianka, nikt się nie spodziewał w ogóle, że to nastąpi. Jest to osoba, która chce Larę wykorzystać, zabrać jej to.
O nie.
Nie, nie, no właśnie, coś, czego nigdy w grach nie widzieliśmy.
Mhm.
Ale oczywiście nasza bohaterka wychodzi z tego obronną ręką. Mamy tutaj w tych grach wiele absurdów. Na początku Lara dysponuje tylko swoimi tak zwanymi zwykłymi pistoletami, ale żeby zabić jakieś zwierzę, które ją atakuje, trzeba naprawdę wywalić połowę magazynku.
Mhm.
Inna rzecz to są jej skoki. Faktycznie kobieta wysportowana, mamy też taki tutorial w jej domu, gdzie możemy sobie poćwiczyć te wszystkie skoki, wspinanie się.
Godzinami tam grałem kiedyś.
Tak, a za chwilkę wrócimy do jeszcze innego lokatora tego domu, Winstona.
Mhm.
Pewnie kojarzysz lokaja, ale to, to przejdziemy jeszcze do tego. I kiedy przechodzimy do akcji, to naprawdę zdarza się, że już w momencie ostatniego skoku Lara się zsuwa, albo któryś z przycisków, zwłaszcza to miałam na padzie, jest nieresponsywny. Ja już wcześniej wciskam przycisk skoku, żeby Lara się odpowiednio rozpędziła, ale co się dzieje? Dzieje się to, że Lara znów jest na samym dole. I tutaj jeszcze przy tej okazji przejdę do ogromnej wady tego tytułu. System zapisu i wczytywania gry jest niesamowicie nieintuicyjny.
A i archaiczne?
Archaiczny nawet nie, bo faktycznie my znów sięgamy po paszport Lary, gdzie możemy zapisać w każdym momencie gry.
Okej.
Archaiczne jest to, że nie ma autosave'a, trzeba sobie tego pilnować.
Nie ma autosave'a.
Nie ma autosave'a we współczesnej grze.
Czyli przycisk na padzie trzeba przypisać pod quick save jakiś.
Można, ale co najlepsze, pierwszą opcją, którą my mamy właśnie pod paszportem Lary, gdzie możemy zapisać, wczytać grę, jest wczytanie. I kiedy ja, pełna emocji, tu pokonałam niedźwiedzia, mały pasek życia mi tylko ucięło, szybko zapisuję i co zrobiłam?
Nie gadaj. Nie gadaj.
Nie no, oczywiście, że tak.
Czytałaś.
Nie muszę mówić, co sobie wtedy myślałam, nie były to um, przyjemne <laughs> słowa.
Bliżej do łaciny niż do polskich znaków, rozumiem.
Zdecydowanie, tak, rozwijałam się lingwistycznie, natomiast jest to deprymujące, trzeba sobie tego pilnować i naprawdę kilka pierwszych takich emocjonujących przejść ważnych etapów to będzie wczytywanie gry, a nie zapisywanie.
Okej.
Dobrze, ale powiedz mi, sam remaster, czy poza zmianami w grafice coś w dźwięku też można było zauważyć, sterowanie zostało poprawione, czy jednak to jest stary Tomb Raider, którego już doskonale znam i to są pierwsze trzy części, prawda?
Pierwsze trzy części, ale do każdej z nich jest D L C. Nie jest jakieś super długie, jest zabójcze, bo tu jeszcze muszę powiedzieć, ale to jakby nie jest zarzutem, ponieważ to po prostu y, powtórka z, właśnie z trylogii.
Mhm.
Zaczęłam grać od pierwszej części i myślę, ojejku, ale ta gra jest przystępna. Później sobie pomyślałam, a rozwinęłam się jako gracz, idzie mi coraz lepiej. Ale potem jak włączyłam trójkę, to zrozumiałam, że to tak nie było. Po prostu po części drugiej, w trójce i w czwórce poziom bardzo mocno skoczył w górę i to sprawiało, że rzeczywiście trzeba było sporo ćwiczyć, trzeba było nieraz się starać być bardzo precyzyjnym, żeby gdzieś doskoczyć, bo tych elementów zręcznościowych jest masa. Pewnie wielokrotnie, jak mówisz, że oglądałeś gameplaye, to widziałeś, jak nieraz gracze skaczą wokół tych różnych tygrysów, kojotów, żeby porządnie je ustrzelić. Natomiast również mamy rozwój nie tylko poziomu trudności, ale mamy też rozwój otwartości gry i sekretów. Tak naprawdę w każdej planszy, która z pozoru ma taki zamknięty charakter, okazuje się, tak, tak, że jeżeli my będziemy, mówiąc kolokwialnie, lizać ściany, to możemy te sekrety odkryć.
Korytarzowy mocno, prawda?
Nie?
Ale tam jest jak w Doomie i w starym Wolfensteinie, że trzeba naprawdę podejść do łysej ściany, wcisnąć przycisk i wtedy coś się otworzy.
Tak, ja miałam jeden z leveli, w których nie wskakiwał mi sekret, a byłam przekonana, że przeszłam całą rundę od A do Z. Zerknęłam później na gameplay w internecie i było to miejsce, do którego było ciężko doskoczyć z pozycji stojącej. I ja po prostu wciskałam już randomowe przyciski i za którymś razem mi się udało, ale drugi raz bym tego nie powtórzyła.
Ale da się stać na ręce i wskakiwać na główkę, tak jak w starych Tomb Raiderach.
Są, są różne takie efektywne, <laughs> efektywne sceny.
Yes.
Natomiast jeszcze tutaj muszę wspomnieć, bo to musi wybrzmieć, a boję się, że o tym zapomnę. W dwójce i w trójce mamy właśnie możliwość spaceru po rezydencji Lary. W jedynce też, tak. To jest ten moment, kiedy my się zapoznajemy ze sterowaniem, ona nam mówi idź tu, idź tam, pływanie, te sprawy. Mamy także lokaja Winstona.
Mhm.
I on ma jakiś taki dziwny nawyk stalkowania Lary. Bez względu na to, <laughs> gdzie my się nie poruszymy, on chodzi za nami i wydaje takie dziwne dźwięki.
Mhm. Okej.
Ale w kuchni mamy możliwość otwarcia spiżarni, jakiejś takiej chłodni i w momencie, w którym on do nas przychodzi, przeskakujemy go i go tam zamykamy. Wydaje mi się, że to może świadczyć o jakimś, nie wiem, sadyzmie graczy, bo kiedy robiłam to po raz pierwszy, nie miałam dostępu do internetu i nie wiedziałam, że masa graczy również w ten sposób się z nim y, obchodziła. Natomiast jest w jednej z części, ale mi nie wskoczył, więc nie wiem, czy zrobiłam coś nie tak.
Jest za to achievement? A, okej. Zostawiłaś mu jedzenie.
<laughs> Mogło, on miał już, w sumie picie miał, to może przeżył, ale ciekawa jest jeszcze ta opcja, że kiedy, tak jak i nasza Lara, przechodzi przez ściany, nie dosłownie, po prostu tak wygląda grafika, że ona potrafi częściowo być na ścianie, częściowo poza nią, tak i Winston zza zamkniętych drzwi potrafi kawałek wystawać i jest on wyraźnie w lodzie, więc to już jest taki dodatek od, od twórców, takie, myślę, mrugnięcie okiem do gracza.
Okej.
I oczywiście pytanie było inne, ja powiedziałam o czym innym, <laughs> więc tylko jeszcze nawiążę do tego, że muzyka jest troszkę poprawiona. Przed chwilą słyszeliśmy utwór Vertigo, który chyba się najmocniej kojarzy z Larą i włącza te takie pokłady nostalgii. Może się wydawać, że ja tutaj bardziej krytykowałam tę grę właśnie za sterowanie, za pewne archaizmy, ale fakt jest taki, że ona jest niesamowicie rajcująca, bo są takie gry, w których jeden, drugi, trzeci raz nie skoczymy, gdzieś coś nas zje. W Larze w jednym z D L C ledwo włączyłam, zjadł mnie rekin, więc to naprawdę nie trwało długo. Ale chcę się próbować dalej. To nie jest moment, w którym ja mówię, dobra, rzucam to, wracam do moich innych giereczek, tylko faktycznie chciałoby się próbować. I kiedy przechodzi się grę bez tutoriala i mamy na końcu levelu spisane informacje, czy zebraliśmy wszystkie apteczki, czy zebraliśmy wszystkie sekrety, to znaczy sekretów się nie zbiera, one tam się po prostu znajduje, to są jakieś ukryte komnaty przejścia i czegoś brakuje, to chce się wrócić do tej rundy, nawet nie kontynuować, nie, muszę przejść jeszcze raz i znaleźć.
Mhm. Ale wiesz, jedna plansza chyba trwa około piętnastu do trzydziestu minut maksymalnie.
Nawet krócej, jak już się ma mniej więcej ogarnięte, natomiast tych
Więc to jest tak, jak dzisiaj rozmawialiśmy na audycji na żywo o Residencie, tak samo i Tomb Raider jest taką grą, którą chce się grać i grać. Replayability jest naprawdę duże.
jest, jest, tylko też z mojej strony, gdzie ja mam bardzo kiepską orientację w terenie, również w grach, już w tych dalszych etapach rzeczywiście ja się gubiłam. Czy ja już w tym miejscu byłam, czy nie byłam. Jedynie to, że leżało jakieś zwierzę, mówiło mi, aha, musiałam tu być.
Mhm. Szczególnie, wiesz co, ja pamiętam, że miałem taki sposób, że niektórych znajdziek nie podnosiłem. Coś leżało, ja to zostawiałem, żeby właśnie się nie...
Aha, drogowskaz.
Tak, żeby się nie pomylić jak te okruszki albo nić Ariadny. <laughs> Natomiast to, co kiedyś było bardzo uprzykrzające życie, to fakt, że ta grafika wyglądała jak jeden wielki poligon i rzeczywiście nie wiedziałaś, gdzie możesz skoczyć, no bo tak to wyglądało. Czy teraz jest troszeczkę łatwiej, czy teraz w terenie łatwiej się troszeczkę ogarnąć, bo mnie Tomb Raider nauczył orientacji w trójwymiarze, nie ukrywam.
Pod tym względem tak. Rzeczywiście widzimy, to jest miejsce, na które mogę wskoczyć, a z tego raczej moja bohaterka się zsunie, ewentualnie mogę wykonać szybki kolejny skok i wtedy sobie poradzę. I jeszcze jedna rzecz, <laughs> która gdzieś tam mi wcześniej umknęła, to właśnie to, że z jednej strony mówimy o ogromnej precyzji, a z drugiej o dużej szybkości reakcji, dlatego że czasami nam się zdarza na pewnych etapach, że musimy przełączyć wajchę Potem otwierają nam się drzwi i one są dostępne tylko przez jakiś czas.
Mhm.
Jeżeli w odpowiednim momencie ja przez nie nie przejdę, znów się zamkną i ja muszę powtórzyć sytuację z wajchą. I jeżeli na powierzchni to jeszcze jako tako daje radę, tak czasami wajchy mamy pod wodą. Lara też ma ograniczony poziom tlenu, oprócz tego jej paska życia, poziomu H P, dlatego musimy tak naprawdę pilnować jednego i drugiego. I może nam się zdarzyć, że tuż przy samej próbie wyjścia niestety straci ona życie, więc trzeba <laughs> mocno pilnować.
No to jest klasyczny Tomb Raider.
Tak, tak.
W takim razie poproszę ciebie o ocenę, bo um, oceniamy aż trzy gry łącznie jako zestaw i jako dobry remaster. Wiem niestety, że sporo osób, które pokusiło się um, o nowego Tomb Raidera, zrobiło zwroty. Oddawało wersje cyfrowe, bo powiedzieli, no nie, w dzisiejszych czasach taka gra nie ma racji bytu.
O.
Czy tak jest?
Ja się z tym nie zgodzę. Jak mówię, tutaj może też decydować nostalgia, ale ja grałam w wiele remasterów z PlayStation pierwszego. Zachwycił mnie Tony Hawk jeden i dwa.
Ojejku, tak!
Cudowna gra, naprawdę nie mogłam się oderwać od pada. Podobał mi się Crash, czekam na Suikodena bardzo.
Tak. Mhm.
Podobał mi się też Chrono Cross, mimo że nie miał tam fajnych udogodnień jak właśnie w Finalu ósemce i dziewiątce. Ale Lara też mi się podobała. Tomb Raider było czymś innym, bo jak mówię, to nie jest typowo mój gatunek, ale mimo to ja miałam dużą frajdę z tej gry i może, może to być ocena, z którą inni się nie zgodzą, ale dla mnie mocne siedem na dziesięć.
siedem na dziesięć dla remastera Tomb Raidera. Iza, dziękuję za to, że zrecenzowałaś dla nas tę grę.
Dziękuję.
A my wracamy do Gramy na Maxa. Zostaniecie jeszcze na chwilę z muzyką właśnie z Tomb Raidera.